<laughs> Jakie fajny pisklak. Tak, to takie domowe zwierzątko na całym świecie. O, hej kochani, co wy robicie? A wiesz co, mamy nowe zwierzątko domowe. Super. Hej Flakę, co robisz? Wiesz co? Ja gram na takie fajne puchary. Wiem, to wygląda jak Wiktoria Strzebień. Okej. Tylko muszę umyć ręce. Są całe w czekoladzie. Okej. Dobra, to idę do góry. Hej kotki, to wy! Hejka! Ech, chowam tylko niepotrzebne rzeczy do szafy i zamykam. Ja też. Chodź. Idę na chwilę do toalety. A co ty tu wyprawiasz? Jinx, dlaczego ty jesteś taki wściekły? Bo tam kot zasypia. O, to bardzo nieładnie. Hi, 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 ha. Pam, para, bam, bam, pam, tararam. O, hej, Bu, co robisz? Słucham muzyki. Miau, miau. Hej, lisie Trot, hej, kochanie. Wejdę do sali klasowej, zaraz wracam. Cześć, kochani, mamy dzisiaj lekcję chemii. Cieszy się? Tak! Tutaj coś takiego coś gotujemy. Zobacz, to jest taka specjalna butelka, prawda? Tak! Hej, a my uprawiamy sport. Łof, łof. O, cześć, Appa. Cieszę się bardzo, że mamy sport? Tak, no to usiądź i będziemy patrzeć. Shorty od JMKit. Do zobaczenia i grajcie fajne gry online.